Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy dławił ją kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Katyń to temat wciąż żywy, bo nie jest to tylko miejsce na mapie z setkami bezimiennych grobów i krzyży. Katyń to symbol komunistycznej zbrodni na oficerach polskich, których jedyną winą był udział w obronie ojczyzny. A winą dla katów był fakt, że byli i chcieli pozostać Polakami.
Wiosna tysiąc dziewięćset czterdziestego. Zdrada, niewola, bestialski mord. Golgota Wschodu.
Każdy dzień ma swoją pracę, a tamto nie powraca. A jednak, o czym myślał, zanim umierał? Za szeregiem walący się szereg będziemy kiedyś wiedzieli, skoro już wyszli spod ziemi. Ktoś ocalony cudem, ktoś schowany przypadkiem w grobie.
Dzisiaj miałem piękny sen, naprawdę piękny sen. W wolności pojaśniłem, że wziąłem z tobą ślub. Słońce nas błogosławiło i księżyc też tam był. Wszystkie gwiazdy nieba, nieba.
Wszystkie gwiazdy po. O Wiktorio, moja Wiktorio.
Wieści te podaje radio sowieckie. Dzisiaj z sal naszych wyrzuciliśmy wszystkie słomy i zamietliśmy salę. O piętnastej załadowano nas do wagonów i w nocy odwieziono. Zimno, wagon duży, hołota.
Szóstego października. Około czwartej rano powieziono nas dalej. Pierwszej było mi ciepło. Śniłem o Marysi Józefie.
Żelazne dęby dudnią głucho, toczy się mur, żelazny mur. Nad konarami, zawieruchą, znów szumi wiatr, znów śpiewa chór.
Za tych, co zginęli w obronie naszej ojczyzny. Za tych, którzy strasznie cierpieli przez rany swoje i blizny. Gdy wrześniowskie
Chciałbym powiedzieć ci, opisać cały ból, przypomnieć wielkość chwil, używać mało słów, z każdym paznokciem twój przywoływałem śmiech. Nie mogłem krzyczeć już, Twoim darem jest dla
Została po nich tylko pamięć, zraniona, pobita, zgładzona. Pamięć z grobowej tabliczki, żołnierską krwią zaznaczona. Zostało tylko wspomnienie, nieczułe, zamknięte, znudzone. Zostało rodzinne serce, wojenną pieśnią strudzone. Może
Płonie niebo nad Katyniem, w ludzkim oku skrzy się łza, bo zgładzony świat jest winien całą prawdę, którą zna. Na obczyźnie wśród przemocy i rozpaczy, gniewu, zła. Pod osłoną czarnej nocy słychać, jak karabin gra.
Tylu ludzi, ojców, braci zabito. Dlaczego? Wykopali doły śmierci, ukryli tajemnice, szukali prawa nowego. Czy bali się bezbronnych? Chyba tak, choć silniejsi byli sprawcy. Nie zadrżała im ręka? Pod osłoną.
O matko, odłóż dzień narodzenia na inny czas. Niechaj nie widzą oczy stworzenia, jak gnębią nas. Niechaj się rodzi Syn najmilejszy wśród innych gwiazd. Ale nie tutaj, nie.
Był kiedyś inny świat, który znałeś ty, który znałam ja. Odmierzałam czas w rytm twoich kroków. Razem biegliśmy za ogniem, który bezlitośnie zmienić miał miasto w popiół. Był kiedyś inny świat, miłość bez tchu. Chcę ufać znów, że rozumiesz bez wielkich słów, że twoje usta dotkną jeszcze raz moich ust. Zamykam oczy, czuję jak w twoich dłoniach to nie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię.
Był kwiecień, tak piękny czas dla świata. Wiosna, słońce, życie. Wtedy brat zabił brata. Jak Abel zabity przez Kaina, jak baranek na rzeź prowadzony, tak w katyńskim lesie niewinny został zgładzony. Wszystko budziło się ze snu, ożywczym powietrzem tknięte, a im spać w ciszy kazano, odtąd tak głuchej i świętej. Teraz też życie.
Ave Maria, gratia plena, Maria, gratia plena,
Bardzo dziękuję za pięknie odczytany pamiętnik tych, którzy to przeżyli. I tych, którzy nie przeżyli, tak, niestety. Za piękne wiersze, za piękne słowa, za piękne pieśni, piosenki. I pamiętajcie, Katyń to Golgota Wschodu. I pamiętajcie o tych, którzy wtedy oddali życie za to, żebyśmy mieli tak, jak mamy. Chciałabym jeszcze wręczyć nagrody i dyplomy dla y, tych, którzy zajęli pierwsze miejsce, drugie i trzecie, tak, y, w konkursie historycznym na temat Polegli na nieludzkiej ziemi. Pierwsze miejsce Rafał Spychalski. Drugie miejsce Joanna Kowalczyk. I trzecie miejsce Bartosz Grzywiński.